Ja byłem przez trzydzieści lat prezesem w tym firm z pierwszej setki w Polsce, jeśli chodzi o przychody, i wiem, jak ta mechanika działa. Moja pracownia, która ściąga Francuzów, bo za chwilę przyjedzie Włoch na kolejny staż z jednej z najstarszych uczelni artystycznych, nie ma żadnego wsparcia i nie dostanę. Gdybym był wielkim zakładem produkcyjnym, czeka na mnie cała masa wsparcia zarówno na poziomie rządowym, jak i samorządowym, bo dla polityka liczy się głos, a nie rozwój. Przy czym moja historia jest inspirująca. My mamy problem, ci, ci, ci designerzy z poziomu kolekcjonerskiego, ci, którzy tworzą trendy, z tymi designerami z zakresu przemysłowego, którzy sprzedają swoją pracę, nie umieszają. Ale znowu jest wielka walka plemion. Natomiast nikt nie rozumie, że jeżeli firma Adidas chce coś wymyślić, to jedzie do Włoch, bo tam ma artystów, tam ma know-how, a jeżeli chce produkować, jedzie do Polski. Niemcy, Mercedes, jeśli wymyśla lampy ksenonowe, to robi to w swoich uczelniach, w swoich strukturach, natomiast w Polsce trwa produkcja. I to jest błędne koło. My się z tego nie wyrwiemy, jeśli nie, nie potraktujemy rzemiosła czy w ogóle tej praktyki yy, w sposób strategiczny. Czyli zainwestujemy w tą elitarną część, która zapączkuje dalej na dół i da również perspektywę tym młodym ludziom, bo to nie jest tylko kwestia odkrywania, że fajnie jest ciąć z piłą, ale ja słyszałem wiele historii i kto mi zapłaci za to, że ja będę piłą sobie ręczną ciął mebel. Ludzie potrzebują tak zwanego loftu, proste klejonki z metalowymi nogami, prawda? I y, później to zderzenie z realnością y, jest takie, że wielu młodych, utalentowanych ludzi gaśnie w starciu, bo, bo nie ma alternatywy.